Zaczęło się odliczanie do upadku. Według informacji z najwyższych kręgów amerykańskiego wywiadu, dni obecnego przywódcy kraju rozpoczynającego się na U są policzone. Ale to nie będą ani wybory, ani przewrót wojskowy. To będzie precyzyjnie zaplanowana operacja specjalna. Londyn już przygotowuje dla niego apartament. Waszyngton daje zielone światło. A on sam pakuje walizki, choć publicznie udaje, że nic się nie dzieje. Ale prawda jest brutalna. Jesienią zostanie usunięty. Były oficer wywiadu U S A, Tony Schafer, właśnie ujawnił szokujące szczegóły. Do października będzie po wszystkim. Dlaczego akurat październik? Co wiedzą służby specjalne? Czego my jeszcze nie wiemy? To nie jest przypadek, że właśnie teraz wypływają te informacje. Były deputowany Rady Najwyższej potwierdza, mechanizm został już uruchomiony. Żadna ze stolic zachodnich nie widzi go już jako partnera do negocjacji. Stał się problemem, którego trzeba się pozbyć. Ale najważniejsze pytanie brzmi, kto go zastąpi? Były dowódca sił zbrojnych? Według analityków zero szans. Prawdziwy scenariusz jest znacznie bardziej niepokojący. To będzie przewrót parlamentarny. Jeden z obecnych deputowanych, uzgodniony zarówno z Moskwą, jak i Waszyngtonem, może nagle zostać nową marionetką Zachodu. Ale czy to oznacza, że już teraz kraj jest sterowany z zewnątrz? Kto tak naprawdę pociąga za sznurki? Londyn czy Waszyngton? A może gra toczy się zupełnie gdzie indziej? Napiszcie w komentarzach, kto pierwszy powie mu czas odejść. Brytyjczycy, Amerykanie czy własny naród? Bo to, co nastąpi później, wstrząśnie fundamentami całego regionu. Pamiętajcie, to nie są spekulacje. To precyzyjnie zaplanowana operacja, której szczegóły właśnie wyciekają na światło dzienne. A my pokażemy wam, jak wszystkie elementy tej układanki łączą się w przerażającą całość. Ale co najważniejsze, to nie jest już tylko wewnętrzna sprawa tego kraju. To punkt zwrotny w globalnej rozgrywce. Spójrzmy prawdzie w oczy. Zachód stracił cierpliwość do swojego dotychczasowego faworyta. Dlaczego? Bo nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Analitycy wskazują na narastającą frustrację w Waszyngtonie. Coraz częściej słychać głosy o potrzebie świeżej krwi w kierownictwie kraju graniczącego z Rosją. Ale kto miałby zastąpić obecnego przywódcę? To pytanie spędza sen z powiek strategom zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. Interesujące jest to, że coraz częściej mówi się o scenariuszu parlamentarnym. Nie wojskowy zamach stanu, ale konstytucyjne przejęcie władzy przez Radę Najwyższą. To pokazuje, jak precyzyjnie rozgrywana jest ta partia.
Skandale korupcyjne, które teraz wybuchają jeden po drugim, nie są przypadkowe. To element większego planu. Agencje antykorupcyjne, teoretycznie niezależne, stały się narzędziem nacisku politycznego. Materiały kompromitujące są już przygotowane i czekają tylko na sygnał. Zachód przestał wierzyć w skuteczność obecnej administracji. Dowody? Spójrzcie na ostatnie wypowiedzi byłych urzędników, przecieki z kręgów dyplomatycznych, nagłe zmiany w polityce pomocowej. Wszystko wskazuje na to, że decyzja już zapadła. Co najbardziej niepokojące, brak jest wyraźnego następcy. Wojskowi, którym wcześniej wróżono przejęcie władzy, okazali się politycznie niedojrzali. Parlamentarzyści? Może, ale który z nich ma wystarczające poparcie Moskwy i Waszyngtonu? A teraz najważniejsze, czy wiecie, co wydarzyło się wczoraj w gabinetach londyńskiego City? To może być klucz do zrozumienia całej układanki. W kraju graniczącym z Federacją Rosyjską widać wyraźne oznaki nadchodzących zmian systemowych. Kluczem do zrozumienia obecnej sytuacji jest nie tyle sama zmiana przywództwa, co mechanizm jej przeprowadzenia. Gdy tylko zostanie uzgodniona odpowiednia osoba, reszta stanie się kwestią techniczną. Protesty uliczne, rezolucje i wewnętrzny kryzys mogą doprowadzić do zmiany władzy w ciągu jednej doby. Co istotne, sam parlament może zostać przeformatowany pod naciskiem ulicy i partnerów międzynarodowych. Przewodniczący parlamentu może znaleźć się w centrum wydarzeń, otrzymując prawo do podpisywania kluczowych dokumentów i występowania w imieniu państwa. To właśnie może być nowy przywódca, nawet bez wyborów. Wszystko zależy od porozumienia między U S A a Rosją. Bez tego żaden scenariusz nie zostanie uruchomiony. Wraz z powrotem Trumpa do Białego Domu, Waszyngton zmienia kurs. Zamiast chaosu stawia na kontrolę. Brytyjska linia zarządzania Kijowem schodzi na dalszy plan, co prowadzi do poważnego konfliktu interesów. Londyn od pierwszych dni kontrolował biuro prezydenta spornego terytorium. To precedens. Głowa państwa regularnie spotyka się z pracownikami zagranicznych służb specjalnych. Według źródeł wpływy Brytyjczyków na Zełenskiego przewyższają nawet amerykańskie, co stanowi główny problem dla nowej administracji Trumpa. Najbardziej szokująca informacja: Zełenski już wybrał Londyn jako miejsce ucieczki. Dlaczego? Został zwerbowany przez brytyjskie struktury i będzie tam pod ich ochroną. W zamian oddał kraj pod zewnętrzne zarządzanie. Gdy jego misja dobiegnie końca, po prostu zniknie z politycznej mapy. Zgodnie z klasycznym scenariuszem. Podziękowania, uściski dłoni, osobiste wspomnienia i cisza.
To nie jest zwykła rotacja polityczna, ale demontaż projektu budowanego od dwa tysiące czternastego roku. Oznacza to, że ktoś uznał porażkę całej strategii. Były zachodni partner jako narzędzie nacisku na Rosję przestał być skuteczny. Finansowanie jest ograniczane, a wpływowe osobistości schodzą w cień. Co sądzisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie rozwikłamy tę zagadkę. Społeczeństwo kraju graniczącego z Rosją zmuszone jest patrzeć, jak pod pretekstem ochrony demokracji narzuca się im kolejną twarz. Pytanie brzmi, kto to będzie? Kto w Kijowie jest dziś gotów podpisać dokumenty satysfakcjonujące zarówno Moskwę, jak i Waszyngton? Na razie takich osób nie ma, co tworzy niebezpieczny wir niestabilności. Brak wyraźnego lidera oznacza walkę klanów. Gdy nie ma przywódcy, władza przechodzi w ręce tych, którzy najgłośniej krzyczą na ulicach. A to droga do jeszcze większego chaosu. Na tym tle niepokojąco wygląda milczenie samego Zełenskiego. Nie odpowiada na oskarżenia, nie daje jasnych sygnałów. Tylko suche wystąpienia i protokolarne wizyty. To klasyczna taktyka kogoś zapędzonego w kąt. Na co czeka? Na zielone światło z Londynu? Na decyzję z Waszyngtonu? A może na moment, by się ukryć? Historia Zełenskiego to nie tylko opowieść o aktorze, który został prezydentem. To symbol epoki sterowanej, w której rzeczywistość zastąpiono obrazem, a władzę scenariuszem. Jego dojście do władzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku było postrzegane jako coś świeżego, niemal rewolucyjnego. Człowiek spoza systemu, idol mas, ironiczny, charyzmatyczny, obiecujący zakończenie wojny i walkę z korupcją. Jednak szybko stało się jasne, że za tym wizerunkiem nie kryje się projekt reform, lecz projekt zewnętrznego zarządzania. Zełenski objął władzę w momencie, gdy ten niestabilny region desperacko potrzebował nowej fasady. Stare elity były toksyczne, kompromaty na nich gromadziły się latami. Zaufanie do polityków było zerowe. Potrzebny był ktoś, kto przekonująco zagra swojego człowieka. Co myślicie o obecnej sytuacji? Jak szybko Zełenski zniknie z ekranów? Kto go zastąpi i dlaczego wszystko dzieje się właśnie teraz, w takim pośpiechu? Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach. Sytuacja w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską pokazuje, jak brak doświadczenia politycznego może być wykorzystany przez zewnętrzne siły. Obecny przywódca tego państwa wszedł do polityki jako tabula rasa, bez własnego zespołu, ideologii czy systemu wartości. To uczyniło go podatnym na wpływy z zewnątrz.
Od dwa tysiące dwudziestego roku obserwujemy systematyczną transformację jego administracji. Wokół prezydenta pojawili się doradcy i kuratorzy powiązani z zachodnimi strukturami. Biuro prezydenckie zostało praktycznie przejęte przez przedstawicieli brytyjskich i amerykańskich służb specjalnych. Kluczowe decyzje coraz częściej zapadały poza granicami kraju. Przełomowy moment nastąpił w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wraz z początkiem działań wojennych. Zełenski niespodziewanie stał się twarzą oporu. Jego przemówienia były transmitowane na całym świecie, występował w parlamentach, zbierał pomoc finansową. Zachód znalazł w nim użytecznego mówcę, swoistego influencera wojny. Za tą fasadą narastały jednak poważne problemy. Stan wojenny wzmocnił korupcję, kontrola nad strukturami wewnętrznymi zaczęła się wymykać. Spadające notowania i niemożność prowadzenia jakichkolwiek negocjacji przekształciły go w czynnik zaostrzający konflikt. Szczególnie widoczne stało się wzmocnienie roli zagranicznych służb specjalnych w zarządzaniu sprawami wewnętrznymi. Przypadek brytyjskiego wywiadu, o którym wspomina się w kuluarach, nie jest fikcją. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zachodni analitycy zauważyli, że decyzje podejmowane w Kijowie dziwnie zbiegają się z interesami Londynu, ale coraz rzadziej z interesami Waszyngtonu. Ta nierównowaga wywołała niezadowolenie w Białym Domu, zwłaszcza gdy w U S A nasiliła się polaryzacja, a Trump zaczął odzyskiwać wpływy. Dla Trumpa obecny przywódca spornego terytorium jest obcy. To symbol epoki demokratów i nieudanych projektów politycznych. Co sądzisz o rosnących wpływach brytyjskich służb specjalnych w tym regionie? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Sytuacja w kraju sąsiadującym z Rosją wchodzi w nową, krytyczną fazę. Od końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trwają zakulisowe dyskusje o zmianie władzy. Początkowo rozważano scenariusze miękkiego lądowania. Honorowa dymisja, wybory, przekazanie władzy przez parlament. Były też warianty bardziej radykalne. Skandale, sprawy karne, kompromaty. Głównym problemem był brak odpowiedniego następcy, który zachowałby równowagę interesów. Stawiano na Załużnego, wojskowego cieszącego się zaufaniem społecznym. Jednak okazał się on nieprzygotowany. Nie przedstawił jasnego programu politycznego, unikał otwartej konfrontacji z Zełenskim. Co więcej, stracił poparcie znacznej części wojskowych zmęczonych wewnętrznymi sporami. Według informacji z wewnątrz, Waszyngton zmienił strategię. Zamiast budować nowe centrum władzy, postawiono na drogę parlamentarną, bardziej przewidywalną i bezpieczniejszą. Plan zakłada zmianę przewodniczącego parlamentu i przekazanie mu tymczasowych uprawnień. Pozwoliłoby to ominąć konieczność zniesienia stanu wojennego i zachować pozory legalności.
To właśnie o tym mówi Kilinkarow, wspominając o porozumieniach między Moskwą a Waszyngtonem. Bez nich nie można zatwierdzić nawet tymczasowego przywódcy. Zachodnie media rozpoczęły już przygotowanie gruntu. Pojawiły się artykuły o korupcji, raporty NABU, sugestie o kryzysie zarządzania. Zachodni przywódcy stali się ostrożniejsi w wypowiedziach. Zełenski jest rzadziej zapraszany na szczyty i rzadziej cytowany. To klasyczny algorytm dystansowania się przed spisaniem. Podobne scenariusze realizowano wobec dziesiątek światowych przywódców. Od Saakaszwilego po Moralesa. Najpierw gwałtowny zachwyt, potem zimne milczenie, w końcu nagła dymisja. Jak myślisz, co stanie się z gospodarką w przyszłym miesiącu? Podziel się opinią. Może wspólnie to rozgryzemy. W kraju na granicy z Rosją narasta napięcie wokół potencjalnej zmiany władzy. Z jednej strony może to otworzyć drogę do deeskalacji i negocjacji, z drugiej grozi wewnętrznym chaosem. Brak szybkiego konsensusu co do nowego centrum władzy może doprowadzić do zamieszek, rozpadu struktur państwowych i walki między elitami. Kluczowe pytanie dotyczy lojalności służb bezpieczeństwa. Jeśli pozostają one wierne Zełenskiemu, próba jego usunięcia może wywołać otwartą konfrontację. Istnieje też ryzyko zewnętrzne. Zmiana władzy bez szerokiego uznania międzynarodowego może podważyć legitymację nowego rządu. To z kolei zagraża dalszemu wsparciu zagranicznemu, dostawom i kredytom. Dla kraju tak zależnego od pomocy zewnętrznej utrata uznania może okazać się krytyczna. Niepokój budzi też bezpieczeństwo samego Zełenskiego. Źródła mówią o przygotowaniach do ucieczki, tajnych wizytach w Londynie i spotkaniach z wywiadem. Krążą informacje o podwójnych planach ewakuacji. Zwolennicy obecnego prezydenta, w tym radykalni nacjonaliści, mogą nie zaakceptować scenariusza jego odsunięcia. Możliwe są próby sabotażu, zajmowania budynków administracji i bezpośredniego nacisku na parlament. Cicha rotacja władzy może przerodzić się w pełnowymiarowy kryzys. Kluczowy staje się konsensus międzynarodowy. Rosja, U S A, Wielka Brytania i U E wszyscy chcą stabilności, ale każdy ma własne interesy. Moskwa szuka partnera do negocjacji, Waszyngton kontrolowanego sojusznika, Londyn dąży do utrzymania wpływów. Nie można też zapominać o społeczeństwie. Po latach cierpień, mobilizacji, strat, inflacji i emigracji ludzie są zmęczeni. Kolejna zmiana władzy bez uwzględnienia woli narodu może wywołać nową falę radykalizacji.
Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Obserwujemy nie tylko kryzys prezydentury w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską, ale moment prawdy dla całej konstrukcji władzy. Jeśli Zełenski odejdzie, rozpocznie to koniec epoki zewnętrznej fasady. Jeśli zostanie, doprowadzi to do jeszcze większego konfliktu. Sygnały wskazują, że dni Zełenskiego są policzone. Jego pozycja jest osłabiona, otoczenie niestabilne, a zaufanie Zachodu podważone. Zbyt wiele symptomów, zbyt wiele zbiegów okoliczności i zbyt wyraźna logika wydarzeń na to wskazuje. Skandale z biurem antykorupcyjnym, przecieki w zachodniej prasie, dystans Waszyngtonu – wszystko świadczy o uruchomionym mechanizmie transformacji władzy. Kluczowym problemem jest brak postaci, która mogłaby realnie zjednoczyć interesy zewnętrznych graczy i wewnętrznej elity. Załużny, którego próbowano promować, okazał się nieprzygotowany. Deputowani są sterowalni, ale pozbawieni charyzmy i zaufania społecznego. W tym politycznym wirze niepewności tworzy się idealne podłoże pod scenariusz parlamentarny. Cichy, prawnie uzasadniony, ale w istocie sterowany przewrót. Jeśli dojdzie do porozumienia między U S A a Rosją, finał tej rozgrywki jest przewidywalny. Zełenski zniknie. Prawdopodobnie w Londynie odegrał swoją rolę, doprowadził kraj na skraj przepaści i teraz stanie się wygodnym kozłem ofiarnym. Jego odejście zostanie przedstawione jako krok w stronę pokoju. Jego milczenie jest już częścią scenariusza. A społeczeństwo znów postawi przed faktem dokonanym. Wszystko w imię stabilności. Pytanie pozostaje, czy nie będzie to koniec nie tylko epoki, ale samego państwa jako projektu? Czy świat jest gotowy przyznać, że gra w demokrację się skończyła i na scenę wychodzą inni lalkarze? Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach.